Dzień dobry, spotykamy się tutaj w wiadomym celu, a konkretnie mamy Q&A na 20 tysięcy subskrypcji. Tak jak ostatnio nie przygotowywałem sobie wcześniej odpowiedzi na te pytania, chciałbym, żeby to były takie odpowiedzi prawdziwe, także teraz będę sobie czytał wasze pytania na bieżąco i na nie odpowiadał. Pytań jest całkiem sporo, także myślę, że od razu zaczniemy. Ile masz tatuaży i co oznaczają? Tatuaże mam dwa. Pierwszy to jest logo Bon Jovi, więc jakby no inspiracja jest tutaj jasna. Drugi to jest lis z łapaczem snów. Tutaj miałem chyba pomysł na coś z łapaczem snów, szukałem inspiracji na Instagramie, znalazłem właśnie taką z lisem, pokazałem to mojej tatuażystce, no i ona już stworzyła w swoim stylu taki wzór. Skoro masz tak blisko, to czy byłeś kiedyś na Openerze? Wiesz co, nigdy nie byłem na Openerze, bo kiedy chciałem iść, kiedy rzeczywiście były tam zespoły, które interesowały mnie, no to pracowałem na weselach, więc jakby te weekendy miałem po prostu wyłączone z życia. Natomiast dzisiaj nie ma tam nikogo, kto zainteresowałby mnie na tyle, żeby po prostu wydać tak duże pieniądze na taki koncert. Chciałbym jeszcze zapytać o twoje ulubione filmy. Moje ulubione filmy, tutaj się powtórzę w stosunku do poprzedniego Q&A, czyli będzie to Midnight Express, będzie to Rzeź i będzie to 12 Gniewnych Ludzi. Czy omówisz jeszcze Polska i Łysy jedzie do Moskwy oraz czy przedstawisz nam historię zespołu Emigranci, bo to idealny przykład gwiazdy jednego przeboju? To może odpowiem trochę od końca, bo Emigranci to jest taki odcinek, do którego mi najbliżej, a konkretnie mam już tam coś do tego odcinka przygotowane, więc taki odcinek na pewno się pojawi. Łysy jedzie do Moskwy, jeszcze Polska, chyba mówiłem już o tym, ale są to takie dwie piosenki, które no na pewno z czasem będą na tym kanale, bo nadają się do tego idealnie. Natomiast mam jeszcze tam w głowie jeden odcinek o Kaziku i on prawdopodobnie ukaże się jako pierwszy. Czy zrobisz podcast, gdzie w tle będzie muzyka? Nie za bardzo rozumiem to pytanie, bo jeżeli pytasz, czy w tle będzie muzyka, czy tam piosenki, o których opowiadam, no to niestety nie, bo nie pozwalają na to prawa autorskie. Przez ile lat pracowałeś jako DJ na weselach? Na weselach pracowałem około 5 lat. Skąd masz książki, z których bierzesz źródła do filmów, a w szczególności piosenka musi posiadać tekst i muzykę? Książkę, o którą pytasz, kupiłem na Allegro, ona jest jakby normalnie dostępna, natomiast inne książki, czy jakieś archiwalne gazety, no to jest po prostu przeszukiwanie OLX-a, przeszukiwanie Allegro lokalnie. Czasami jakichś tam jarmarków, antykwariatów skupuję te rzeczy z nadzieją, że kiedyś mi się do czegoś przydadzą. Gdzie kupiłeś tą koszulkę w oprawie przypominającej kulę dyskotekową, którą nosiłeś w pozie do miniaturki filmu z analizą tekstu piosenki Dancing Queen Abby? Ta koszulka z Dancing Queen, ja nie posiadam tej koszulki, bo dołożyłem ją po prostu potem w Photoshopie. Czy planujesz nagrać takie antywojenne kawałki typu Zombie od Cranberries czy Blood Type od Kino?
Myślę, że Zombie to jest bardzo fajny pomysł, żeby też zahaczyć przy okazji tej piosenki na przykład o historię The Cranberries. Jeżeli chodzi o grupę krwi, tu mam taki problem, że ja nie znam języka rosyjskiego, więc ciężko mi jest się poruszać w tych rosyjskojęzycznych materiałach. Jeszcze wiadomo, strony internetowe, no da się jakoś z tym tłumaczem współpracować, to znaczy tłumacz jest w stanie przetłumaczyć stronę, jeżeli tą stronę masz, natomiast szperanie po jakichś tam rosyjskojęzycznych zakamarkach sieci, no to już wymaga jakiejś tam znajomości tego języka. Co sądzisz o czarnym albumie od Kino? Bardzo lubię czarny album. Na czarnym albumie jest piosenka Zvezda, która mnie osobiście jakby zachęciła do tego, żeby głębiej wejść w twórczość zespołu Kino. Także jak najbardziej cenię ten album przede wszystkim za aranżację, chociaż wydaje mi się, że te aranżacje powstały już po śmierci Wiktora Coja, że ten wokal to jest jeszcze ten wokal, który został tam nagrany na wersję demo, natomiast że to instrumentarium zostało dograne już potem. Będzie odcinek o Love Hurts od Nazareth. Odcinek o Love Hurts, wiesz co, nie obiecuję, nie miałem tego w planach, więc na ten moment odpowiadam, że nie. Jaki jest twój stosunek do współczesnej polskiej muzyki? Mój stosunek do współczesnej polskiej muzyki no jest tak naprawdę ambiwalentny, to znaczy wbrew ogólnemu hejtowi lubię Sanah, lubię Darię Zawiałow, lubię Sylwię Grzeszczak, natomiast no, nie posiadam płyt tych piosenkarek, mam chyba tylko Dziewczynę Pop Darii Zawiałow. Ten album jest jak najbardziej okej, ale znowuż no też nie katuję go jakoś namiętnie, te piosenki nie przewijają się jakoś mega często na moich playlistach, także lubię, posłucham, fajnie jak to leci w radiu, natomiast no bliższa jest mi jednak ta muzyka z lat 80. i 90. Jak podchodzisz do artystów, którzy tworzą wspaniałe dzieła, ale prywatnie są zepsutymi ludźmi? Za przykład niech posłuży choćby Jacek Kaczmarski. Oddzielasz dzieło od twórcy, czy raczej bojkotujesz takie osoby, by wyrazić sprzeciw wobec ich zachowania? No jest to dosyć ciężkie pytanie. To znaczy może odpowiem Ci zgodnie z faktami, no jeżeli na przykład chodzi o Jacka Kaczmarskiego, to nie wykasowałem jego piosenek, nie wyrzuciłem jego płyt. Staram się oddzielać dzieło od twórcy, to znaczy staram się, żeby przekonania twórcy, jakieś tam jego polityczne i tak dalej, no nie wpływały na to, czy ja słucham jego muzyki, czy nie. Oczywiście w przypadku Jacka Kaczmarskiego to jest zupełnie inna sytuacja, no bo nie rozmawiamy o tym, czy się zgadzamy z czyimiś poglądami, czy nie, no tylko mówimy o rzeczach, które no chyba są warte potępienia. Pytanie, czy dzisiaj taki bojkot miałby sens, no bo rozumiem, że chyba dzieci Jacka Kaczmarskiego też mają teraz jakiś udział w tantiemach z jego twórczości. Także nie wiem, czy po prostu nie krzywdzilibyśmy tych dzieci, bojkotując tego artystę. Czy planujesz omówić okoliczności i powody powstania utworów bez tekstu, np. Jean-Michel Jarre, cała seria Oxygen, czy Marek Biliński po drugiej stronie świata? Jeżeli chodzi o kawałki instrumentalne, to jest na YouTube pan Tomek, który prowadzi kanał 0db.pl i myślę, że on w tym temacie porusza się o wiele lepiej niż ja, a wręcz jestem o tym przekonany. Ma ogromną wiedzę, jeżeli chodzi o produkcję muzyczną, jego dekonstrukcje są naprawdę, no, sam bardzo chętnie to oglądam i z tego co wiem, to wielu z Was też. Także myślę, że to pytanie warto byłoby zadać tam. Który z dotychczas omawianych tekstów poruszył Cię najbardziej? Tutaj chyba nie będzie zaskoczenia, bo będzie to A my nie chcemy uciekać stąd. No wiadomo, no ta historia, ta tragedia jest bardzo poruszająca, zwłaszcza dla mnie dzisiaj, kiedy zagłębiłem się w nią, przygotowując dla Was ten film. Widziałem mnóstwo zdjęć, mnóstwo takich zdjęć, których nawet nie pokazywałem tutaj. Także słuchając tej piosenki mam te fotografie przed oczami, także no przeżywam to jeszcze bardziej niż przed tym, jak nagrałem ten film. Natomiast drugą piosenką jest Magda K. Magda K. to jest taka historia, która mogła wydarzyć się w każdym miejscu w Polsce i chociaż rozkminialiśmy, czy tam ja opowiadałem wam, że istnieje taka miejska legenda, że chodziło o Magdalenę Kreczmar z Grójca, to tak naprawdę ta historia mogła przydarzyć się każdej kobiecie i chyba to jest takie najbardziej przerażające w tym. Kiedy przeanalizujesz piosenkę Szklanki Young Leosi? Na 1 000 000 subskrypcji. Skąd masz taką wiedzę na temat zespołów, historii utworów czy zespołów z takimi szczegółami? Jesteś głęboko w branży? Znasz ludzi z niej? Nie znam kompletnie ludzi z branży, nie jestem w żaden sposób z tą branżą związany, zresztą też chyba w poprzednim Q&A na te pytania odpowiadałem. Moja wiedza na temat tematu, który omawiam, to jest po prostu kwestia researchu i kwestia przygotowania się do danego odcinka. Według mnie powinieneś nawiązać współpracę z kanałem Zero. Robisz znakomite researche, jesteś niesłychanie skrupulatny i sumienny. Brakuje im kogoś takiego jak ty, a tobie brakuje zasięgów. Co myślisz o tym pomyśle? Spróbujesz? Bardzo ci dziękuję za te słowa, bo to naprawdę bardzo miło się czyta takie coś. Natomiast jeżeli chodzi o kanał Zero, wiesz co, ja lubię tą społeczność, która wytworzyła się tu. Lubię to, że często rozmawiamy sobie w komentarzach na temat interpretacji, podrzucacie często bardzo fajne rzeczy i myślę, że gdyby moje filmy przeniosły się do kanału Zero, to ja trochę takiego kontaktu z wami bym stracił, bo tam pewnie są jacyś administratorzy, którzy zajmują się komentarzami. Tworząc na własnym kanale, robię odcinki o czym chcę, robię odcinki jak chcę, jestem w stanie odpisać praktycznie na każdy wasz komentarz. Także liczę na to, że robiąc to, co robię, robiąc to najlepiej jak potrafię, te zasięgi pojawią się w końcu i tutaj. Jak kult kocham już prawie 40 lat, to jednak odnoszę wrażenie, że niektóre teksty Grabarza wydane w formie poezji mogłyby konkurować z Gajcem i Baczyńskim. Nie myślałeś kiedyś, żeby poddać je analizie, jak to robiło się na lekcjach polskiego? Wbrew pozorom ja staram się bardzo unikać tego, co robiliśmy na lekcjach polskiego, a konkretnie chodzi mi o to, że staram się nawet, jeżeli chodzi o interpretację piosenki, korzystać z faktów, korzystać z wypowiedzi twórców, po to, żeby to nie była tylko tam taka moja wesoła twórczość, tylko żeby rzeczywiście to, co mówię, miało odzwierciedlenie w rzeczywistości. Dlatego też teraz będę starał się zamieszczać jak najwięcej cytatów, tak żebyście wiedzieli, że dana informacja to nie jest jakiś tam mój wymysł, tylko rzeczywiście ktoś kiedyś o tym tam wspominał. Natomiast Grabarz pojawił się już dwa razy na tym kanale. Myślę, że pojawi się jeszcze nie raz, bo naprawdę w jego twórczości jest sporo takich piosenek, które na ten kanał pasują idealnie. Czy nazwa kanału pochodzi z wiersza Wallace'a Stevensa The Emperor of Ice Cream? Pośrednio tak, natomiast w wierszu Wallace'a Stevensa nie jest wyszczególniony smak lodów. Smak lodów pojawia się dopiero w tekście Diamentowa kula Marka Dutkiewicza, no i to właściwie ten tekst był inspiracją do Cesarza Lodów Bakaliowych. Co to za cesarz, który na Q&A nie konsumuje lubieżnie lodów bakaliowych? Na 20 tysięcy trzeba to zmienić. Wiesz co, ja się staram zrzucić trochę kilogramów, także pozwolisz, że ten challenge odpuszczę, a lody zjem na 100 tysięcy. Czy dla rozrywki, umysłowego wyzwania jesteś w stanie zrecenzować pierwszą lepszą piosenkę dzisiejszej młodzieży? My mieliśmy się czym zachwycać i ładnie to po kolei zbierasz i przybliżasz, a co według ciebie może zachwycać na przykład w twórczości Maty czy Young Leosi? Nie wiem do końca, co może zachwycać, bo nie jest to twórczość skierowana w moją stronę i myślę, że ja nie jestem odpowiednią osobą, żeby tą twórczość w jakikolwiek sposób oceniać. Wiesz co, jeżeli są ludzie, którzy chodzą na koncerty, są ludzie, którzy generują te milionowe odtworzenia na Spotify'u, to myślę, że ta muzyka ma sens. Jeżeli podoba się temu współczesnemu, nazwijmy to pokoleniu, to znaczy, że jest okej. No, dobrze wiesz, że ja mam zupełnie inne gusta. Nie słucham tych piosenek, ale nie chcę też tego jakoś mocno hejtować, bo jeżeli jest przestrzeń, żeby to sobie funkcjonowało, no to niech sobie funkcjonuje i tyle. Jaki jest twój ulubiony zespół lub wykonawca? Jeśli chodzi o mój ulubiony zespół, to powtórzę się znowu co do poprzedniego Q&A, czyli będzie to Lombard, jeśli chodzi o zespoły polskie i Bon Jovi, jeżeli chodzi o zagraniczne. Jaka jest twoja ulubiona piosenka? Ulubiona piosenka Bon Jovi These Days. Kiedy analiza Your Latest Trick? Analizy Your Latest Trick nie planowałem, Dire Straits jak najbardziej tak, Bardzo lubię ten zespół, aczkolwiek nie wiem, czy to będzie akurat ten numer. Czy narodowość utworu ma znaczenie w pozyskiwaniu informacji o nim, czy to głównie kwestia popularności utworu? Zazwyczaj popularność ma znaczenie, nie jest to regułą, no ale oczywiście im piosenka popularniejsza, tym tych materiałów zazwyczaj jest więcej. Natomiast narodowość jak najbardziej ma znaczenie. Piosenki anglojęzyczne trafiają do o wiele szerszego grona słuchaczy. O wiele więcej ludzi pisze na ten temat, o wiele więcej ludzi tworzy jakieś tam artykuły. Na przykład robiąc odcinek o Falco korzystałem z czeskiej strony, która była naprawdę wypakowana informacjami. To właśnie ona skierowała mnie w stronę na przykład tych gazet Bravo, których skany wrzuciłem potem w film. Także jak najbardziej o piosenkach zagranicznych robi się prościej pod kątem pozyskania informacji. Aha, tutaj jeszcze taki fun fact. Jeżeli chodzi o polskie piosenki, to dosyć prosto robi się o zespołach o tak zwanych zespołach jednego przeboju. No bo wiadomo, że jeżeli zespół miał jeden duży hit, to zazwyczaj w każdym wywiadzie, w każdym artykule jakaś tam informacja o tej piosence jest zawarta. Czy planujesz wziąć się za takie polskie zespoły jak Coma, Hunter czy Riverside? Nie są to zespoły, których bym słuchał namiętnie, nie są to zespoły, które leżą w jakoś blisko kręgu moich zainteresowań, natomiast oczywiście jestem w stanie się przygotować do takiego odcinka, natomiast liczyłbym tutaj na jakieś wasze konkretne propozycje konkretnej piosenki. Może wzmianka o takim zapomnianym zespole Weave, ich utwór Cytadela często gości u mnie, ale o samym zespole mało można znaleźć. Wiesz co, też pierwsze słyszę o tym zespole, więc jeżeli znajdę jakieś tam ciekawe informacje, to zrobię chociażby o nim rolkę. Czy zdarzyło ci się porzucić rozpoczętą pracę nad jakimś materiałem z różnych powodów? Tekst okazał się zbyt skomplikowany, trudność researchu i zdobycia materiałów źródłowych itp. Taka sytuacja miała miejsce raz i to dlatego, że nie otrzymałem od zespołu obiecanych może nie tyle informacji, co materiałów. Upomniałem się o to raz, potem drugi raz, potem chyba trzeci raz i w końcu sobie ten temat odpuściłem. Także no ten odcinek był tam stworzony, dajmy na to w połowie, znaczy w połowie był stworzony scenariusz i to jest jeden, jedyny raz, kiedy porzuciłem odcinek. Zazwyczaj to jest tak, że wydaje mi się, że odcinek będzie prosty, krótki, a historia okazuje się tak ciekawa, że zazwyczaj te odcinki są dłuższe, także działa to raczej w drugą stronę. Z tłumaczeniem z angielskiego radzisz sobie sam, czy korzystasz z gotowych przekładów? Czy nie korci cię, by zająć się jakąś słynną piosenką napisaną w innym języku niż angielski i polski? Z tłumaczeniem zazwyczaj radzę sobie sam. Nie lubię tych gotowych tłumaczeń, dlatego że tam jest sporo wypaczeń, Czasami ktoś, kto przetłumaczył dany utwór, nie jest jakby związany z danym zespołem, nie do końca wie o jakichś niuansach, także wolę jednak tłumaczyć sobie sam. Zresztą no, znam angielski na tyle, że no, jestem w stanie sobie z tym w jakiś tam sensowny sposób poradzić. Piosenki nieanglojęzyczne, no było Falco, no taka półanglojęzyczna, pół nieanglojęzyczna. Natomiast myślę, że jest parę takich evergreenów, które nie są po angielsku, a które na pewno na tym kanale się pojawią. Tak nieco z innej beczki. Jacy, o ile tacy istnieją, są twoi ulubieni muzyczni wykonawcy, wykonawczynie z ostatnich plus minus 20 lat? Ulubieni wykonawcy z ostatnich 20 lat, wiesz co? Na pewno taki zespół jak Battle Beast. To był zespół, który ja poznałem, bo oni supportowali koncert Powerwolfa w Gdańsku i mega się tym zespołem zafascynowałem. Mam płyty, do tej pory słucham bardzo często. Z tej samej stajni, powiedzmy, jest zespół Twilight Force. To jest zespół, który gra podobnie taki melodyjny heavy metal, z tym, że z takimi troszeczkę baśniowymi klimatami. Bardzo lubię zespół First Aid Kit i mam taką jedną płytę, ona chyba jest z lat 2000, tak mi się wydaje, a konkretnie jest to płyta Rewind the Film zespołu Manic Street Preachers i do niej też bardzo często wracam. W Twoich opracowaniach skupiasz się w dużym stopniu na warstwie lirycznej. Czy w tym kontekście na naszej scenie muzycznej masz jakiegoś nieoczywistego faworyta, który być może przelatuje pod radarem szerszej publiczności? I w drugą stronę, czy któregoś z wychwalanych twórców postrzegasz jako miałkiego grafomana? To może zacznę od końca. O grafomanii pisaliście w kontekście autobiografii, w kontekście Jolki. Także jest to bardzo subiektywna sprawa. Na pewno wskazałbym Ci sporo tekstów, które są uznawane za jakieś wybitne, a ja tak naprawdę no, nie do końca rozumiem dlaczego. Natomiast nie chcę wywoływać tutaj <laughs> jakiejś wojny, jakiejś kłótni, także nie będę precyzował, o jakie teksty mi chodzi. Natomiast nie wiem, czy jest ktoś, kogo mógłbym Ci polecić, jak to nie jest jakoś mocno popularny, kto jest jakąś tam ukrytą perełką, także no, na tą chwilę nikt mi do głowy nie przychodzi. Czy masz pewne teksty piosenek, fragmenty tekstów, których znaczenie zamierzone przez autora znasz, a które jest wykrzywiane w popkulturze i cię to szczególnie irytuje? No takim tekstem na pewno jest A my nie chcemy uciekać stąd. To jest tekst, który jest mocno upolityczniany i jak zazwyczaj naprawdę jakby jestem zwolennikiem tego, żeby interpretacja tekstu była szeroka, wręcz preferuję takie teksty, które da się zinterpretować bardzo szeroko. Tak tutaj uważam, że ofiary katastrofy w górnej grupie zasługują na tą piosenkę, która jest takim może nie hołdem, ale przypomina o tej katastrofie. I wydaje mi się, że jest tyle piosenek w kontekstach politycznych, że tą można by było sobie odpuścić i właściwie dlatego też nagrałem ten film. Jak się zapatrujesz na polską muzykę big beatową z lat 60. i 70.? Rozważasz na kanale coś z tamtej epoki? Zapatruję się tak, że nie jest to moja mocna strona, ale jednocześnie bardzo chciałbym się w tym temacie zagłębić, także jeżeli masz jakieś konkretne propozycje, no to pisz, postaram się taki odcinek przygotować. Jakie miałbyś rady dla starych tekściarzy, którzy próbują poprawić swój skill? Dla starych tekściarzy nie mam żadnej rady, bo jeżeli są starymi tekściarzami, no to chyba <laughs> wiedzą o tym o wiele więcej niż ja. Tak jak powiedziałem przed chwilą, lubię teksty, które można interpretować na wiele różnych sposobów, które każdy jest w stanie dopasować jakby pod swoją sytuację i tak dalej. Także myślę, że to jest taka jedyna rada, żeby ta interpretacja mogła być taka otwarta, żeby nie mówić w tej piosence wprost, o co w niej chodzi. Natomiast tak jak mówię, no nie jestem autorytetem w tej dziedzinie, także nie chcę tutaj nikomu dawać rad. Najzupełniej poważnie, bez prowokacji, czy podjąłby się pan interpretacji tekstu utworu, na przykład Disco Polo? Oczywiście przy założeniu, że ten tekst byłby ciekawy i dawał pole do interpretacji. Podjąłbym się jak najbardziej, nie ma tutaj żadnej <laughs> prowokacji w tym pytaniu. Nie wiem, czy analizy tekstu, bo nie przychodzi mi do głowy żadna piosenka Disco Polo, która miałaby tekst taki, który nadawałby się tutaj do jakiegoś rozłożenia na czynniki pierwsze. Natomiast chętnie zająłbym się piosenką pod kątem historii jej powstania i ewentualnie historii zespołu. No bo co by nie mówić, Disco Polo to jest taki, jakby to powiedzieć, no to jest taka wizytówka tych polskich lat 90., no bo myślę ogólnie o utworach z tej epoki. Czy tworzy pan własne utwory, liryki, piosenki? W tej chwili nie tworzę, oczywiście jako nastolatek miałem tam jakiś vibe na to, żeby zostać artystą, więc starałem się coś pisać, komponować, natomiast jakby w dorosłym życiu kompletnie to porzuciłem. Lady Pank, Oddział Zamknięty czy Republika? Co sądzisz o zespole Ich Troje? Z tej trójki, co wymieniłeś, to myślę, że najbardziej Lady Pank, potem Oddział Zamknięty i Republika, <laughs> więc dokładnie w tej kolejności, a zespół Ich Troje darzę ogromnym sentymentem. Uważam, że zespół Ich Troje to było takie zjawisko, którego nie było ani przed, ani po, że Ich Troje łączyło wszystkich. Słuchaliśmy tego my, znaczy ja na przykład jako dziecko, słuchali tego nasi rodzice, słuchali tego nasi dziadkowie. Te wszystkie sceny, które Michał odgrywał podczas koncertów, ja wiem, że to dziś wygląda kiczowato, ale jakiś pomysł na ten zespół był, także ja osobiście o zespole Ich Troje zawsze będę się wypowiadał pozytywnie. Jakie są twoje doświadczenia z czynną muzyką? Grasz, śpiewasz, piszesz? Więc tak jak mówiłem, doświadczeń z czynną muzyką nie mam w tej chwili żadnych.
Trzymałem gitarę w ręku ostatni raz tylko po to, żeby zrobić sobie z nią zdjęcie na miniaturkę dorosłych dzieci. Może warto zrobić analizę piosenki Dreadlock Queen, Strachy na lachy. Dreadlock Queen, Strachy na lachy, wiesz co, nie zastanawiałem się nad tym, mam jakieś pomysły, jeśli chodzi o Grabarza, ale nie myślałem akurat o tej piosence. No dobra, to były wszystkie pytania, a ja widzę, że mi się kończy czas na to nagranie. Także bardzo Wam dziękuję, że tu jesteście, że jesteście tutaj tak licznie, że tak chętnie komentujecie moje materiały. I co, widzimy się jak zawsze w następnym odcinku.